Witam serdecznie. Jest tego towarzystwa jak zwykle, ale coraz mniej, no wiadomo, sąsiady coś tam łapią. Ale myślę, że niedługo będę miał dla Was niespodziankę. Wszyscy się zdziwią. No ja też się zdziwiłem, ale będzie to, myślę, że taka niespodzianka na wakacje. Do wakacji to wszystko myślę, że ogarnę i no i będzie trochę inaczej. Ale mówię, będą gonione, nie będzie żałowane. A dzisiaj, no jak to dzisiaj, no. Ostatnio sąsiad złapał podobno 30. Ale zamiast ja zgonić, zgonił on. Wiadomo, blisko buda budy, także sąsiad może ganiać. Niby ganiał u siebie, a zgonił u mnie. No i 30 świeżych padło. Nie ma o czym mówić. Znaczy, no jest o czym mówić, ale mocno mnie to nie boli. Przyzwyczaiłem się do takiego ganiania niefachowego. Mówię, no niespodzianka będzie za jakieś 2 miesiące, która wszystko wyjaśni. No jest coraz mniej. No ale jak się nie przynosi, a sąsiad łapie, to dziwne, żeby było coraz więcej. Ten pocztowy, którego ostatnio pokazywałem do tej pory lata, nawet był dzisiaj w ścince, może nie ścince, ale wpadł do sąsiada w gołębie i jakoś się śliznął. Więc z tych młodych to za wiele nie zginęło, na szczęście. Sypnie, no tutaj tak od serca, niech połażą. Ja popatrzę. Adam z Lasek pewnie poznaje część swoich.
No ponad 300 jest, ale ile to nie wiadomo. To młodziaki podobno z tamtej budy. Młodych też jest sporo, nawet mogę pokazać, chwilę stanę. Tu są dwa jajeczka, jajeczka. Tu są dwa następne. Tutaj nie mam. Tutaj są następne. Tutaj gdzieś też były, tylko że już... O! Tu są następne. Jajek jest sporo, także no wygląda to przepięknie. Normalnie miód na moje serce. Ile jest, to jest. Ale tak jak powiedziałem, jak mi podpowiadaliście, nie donosimy. Ile jest, to jest, tyle ganiamy. O, jest i ta pocztowa.
Damy jeść trochę na ziemię jak zwykle. Tak to wygląda. Się sypie. Jeszcze jakiś mój powrócił żałobnik, widzę. Jakiś przeplot. Nie chcą siedzieć grzecznie. To niech latają.
No i tak to mniej więcej wygląda. O, jeszcze żołbik jakiś usiadł, siada następny żołbik, ale ten kosmaty to no nie mój, poleciał dalej. Także zdróweczka. Siada, siada, siada. Nie usiadł, ale to nie mój, także nie jestem zainteresowany. Może to sąsiada. Dobra, pozdrawiam. Na razie, cześć.